<laughs> Siema! Tu Szakal z tej strony i dzisiaj będzie podsumowanie pierwszej serii. Łyk mleczka sojowego na zdrowie. Przez ten miesiąc udało nam się omówić parę tematów na naszym nowym kanale McSzakal T V. Kiedy będzie druga seria? Powiem, że w najbliższym czasie. Zastanowię się co i jak, może coś poukładam. Kilka tematów było, jeśli chodzi o ramówkę. Nie do końca wszystkie się sprawdziły, bo nie zawsze miałem tyle czasu, żeby, żeby dokładnie w te dni nagrywać te tematy. Nie do końca ta ramówka taka wyszła, jak mi się wydawało, że wyjdzie. To wszystko tak mówiłem, wyjdzie w praniu i zobaczymy, co będzie, jak to wyjdzie i co będzie mi wygodnie robić i kiedy. Udało się parę tematów ogarnąć z umiejętności miękkich, udało się kilka inspiracji wrzucić, coś tam o jakimś odchudzaniu, parę poradników komputerowych, trochę tam z gier, jakieś tam pojedyncze rzeczy, chyba Montezuma, z tego co pamiętam, była tylko e, jakieś komputery e, i tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że się podobało wszystkim, którzy oglądają. <laughs> Mi też się na razie podoba. Jak mi się przestanie podobać, to przestanę to robić po prostu i tyle. A <laughs> na razie mi się podoba, więc jest jak jest. Forma jest taka, jak sobie ogarnę. A co do jakości obrazu, no to na razie mi to odpowiada, bo to nie musi być wcale bardzo dobrze, wyraźnie widoczne. Ważne, żebyście tylko poglądowo widzieli co i jak. Coś tam można doczytać, a warto by było, żeby połączyć to, co widzicie, z tym, co słychać, czyli z tym, co mówię i to, co tu piszę. Żeby nie było, że tylko słuchacie, a nie patrzycie na ekran, albo tylko patrzycie i nie słuchacie, albo oglądacie bez dźwięku. Wtedy nie będziecie wiedzieli, o co chodzi i o to chodzi. <laughs> Żeby jednak ten przekaz był pełny i z obrazu, i z dźwięku. Także podsumowując jeszcze, czy coś chciałbym dodać w podsumowaniu? No trochę tego było. Trochę było, ach, ty, <laughs> co cię powstrzymuje? Kryteriów ucieczek, historii i tak dalej. Na pewno w przyszłości będzie trochę więcej o mnie. Trochę się przedstawię, trochę opowiem historii. To tak nie tyle podsumowanie, <laughs> co plany na przyszłość. Będzie trochę o, o projektach szkoleniowych więcej, o matrycach, o efekcie cud, o zdrowiu, też o, o rozłożę troszeczkę bardziej sprawę zdrowia, odżywiania i jakby tego aspektu w efekcie cud, czyli chodzi o ciało. Z umysłu też troszeczkę będzie, chociaż też już trochę było. Co jeszcze? Na pewno będzie trochę więcej duchowości, o O B i tak dalej. To wszystko wyjdzie z historii, o której będę opowiadał, ze swojego doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. Zamiast podsumowania wyszły plany na przyszłość. <laughs> To nic. No bo co tu dużo podsumowywać. Może będzie trochę więcej z gier. Um, Mam zamiar zapraszać już gości, z kilkoma osobami rozmawiałem, więc może będą jakieś pogadanki nasze wspólne, śmiechowe na różne tematy. Mam nadzieję, że coś się uda. Na pewno będzie, nie zdążyłem w pierwszej serii, bo nie miałem kiedy do tego usiąść, żeby przygotować się w miarę jakoś tam składnie i ładnie do inspiracji YouTube'owych. Już mam to podkreślone, miałem to nagrać, ale nie zdążyłem, więc podejrzewam, że w drugiej serii to się pojawi. Czyli będę mówił o, tak pokrótce o kanałach czy osobach, które, czyli ludziach również, których, których oglądam, czy to na ich własnych kanałach, czy na kanałach innych, gdzie po prostu oni swoje materiały umieszczają, czy są umieszczane ich materiały przez jakieś tam organizacje i tak dalej. To o tych ludziach będę mówił, czyli można powiedzieć, i będą omówione kanały, które subskrybuję i podzielę je na jakieś kategorie, i o ludziach tam występujących, których zwykłem oglądać. No, to tak tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. A co mogę jeszcze dodać? Widzicie, że trochę tutaj o, koszulka się zmieniła. A to dlatego, że dzisiaj jest reaktywacja jednego z moich ulubionych klubów. Nazywa się ClubRock. Jeśli chcesz się dzisiaj ze mną spotkać, a tak, to ja tam będę na otwarciu. A jak tam trafić, to znajdziesz sobie w sieci Facebooki i tak dalej. Pewnie masz ogarnięte, więc możesz sobie zobaczyć. Jest jakieś tam wydarzenie, możesz poszukać, wujek Google ci pomoże. To jak będziesz chciał się spotkać, to zapraszam na otwarcie mojego ulubionego klubu o nazwie ClubRock. No, to by było tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Dzięki za pierwszy miesiąc i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce <laughs> w kolejnej serii. Tak jak mówiłem, do końca roku miałem wstępny plan nagrać tysiąc filmików, ale czy mi się uda? Nie wiem. Jeśli się nie uda? Nieważne. Ważne, że ileś tam nagram. Nawet jak to będzie trzydzieści pięć. Nieistotne. Istotne, że jest zabawa. <laughs> Na pewno będzie ich więcej. Obiecuję. <laughs> Nie będzie trzydzieści pięć. trzydzieści pięć to może będzie, będzie nawet dzisiaj. <laughs> Albo nawet więcej. Już przekroczę limit. Nic, nieważne. Koniec pierniczenia. Pozdrawiam, bawcie się dobrze. Dzięki za pierwszą serię. Jakoś się udało ją sklecić. <laughs> Lepiej, gorzej, nieważne. Ważne, żeby było śmiesznie. Dobra, to pozdrawiam. Bądźcie dobrzy dla siebie, dla innych. Wywalajcie historię, wywalajcie oczekiwania. <laughs> Przestańcie projektować się na innych i tak dalej, i tak dalej. No, to papa.